Hejka, dzisiaj kupujemy kucyka. Znowu mi się wyłączyło nagrywanie, więc superowo. Po prostu te mamy Dark Bee, nie widać go może. Ja zdecydowałam raczej na tego kucyka. Jest taki cute, więc... Albo nie, tego chyba. <laughs> Czekajcie, jak się zastanowię, to zaraz wrócę. Chyba do... podjęłam decyzję i biorę tego. Albo nie wiem, tego. Nie wnikajcie w to, co tu piszę. Po prostu tak też mi się robi, jak gram. Nie no, chyba tego. On jest taki, ma taką sympatyczną mordkę. No nie, <laughs> piszcie też w komentarzach, jakiego byście wybrali. Ale chyba ostatecznie biorę tego. No nie wiem, albo tego. <laughs> Nie wiem, Boże. Chyba tego wezmę, ona zrobi. No chyba tego kucyka wezmę, bo mi się tak podoba. Mm, tego, al, albo jeszcze może wezmę tego. Ale on ma za mało kolorków coś. No nie, tego na bank nie wezmę. Chyba że bialutkiego. Pasował mi taki turkusowy. Chyba kupuję tego białego. W sumie, bo grzywa mu nie pasuje niby, ale... No, pokaż się. No, raczej tego wezmę. Nie. Nie, tego czarnego chcę lub tego. No Boże, to jest taki trudny wybór. Ech. Dobra, biorę tego. Albo nie. Pff, ale jestem głupia. Nie wiem, którego wybrać. Wszystkie... O, chyba tego. Nie, no chyba. Raczej tego. Bo będzie mu pasować też taki turkusowy i on jeszcze jest do tego czarny. Dobra, kupuję tego. Kupuję tego, tego, tego. Dobra, na bank? Na bank. Bo mu będzie pasować turkusowy chyba. Kurde, nie wiem. No kurczę, nie wiem, czy tego, czy tamtego czarnego. On też jest piękny. Dobra, kupuję tego. Albo się spytam dziewczyny. Dobra, dogadałam się z dziewczyną i powiedziała mi, że bardziej by... O, właśnie mi pokazuje, który będzie mi pasował. No, okej. Okay. Boże. Więc wybieramy tego. Napisałam jej, że będzie na odcinku. I pozdrawiam Klaudę Sabitul. No to kupujemy tego kucyka, co nie? Mm. Pisała spoko. No dobra, to kupujemy tego. Dobra, <laughs> się boję, ale dobra, on jest kropkowaty, kupujemy go. Jakby go nazwać? Ej, nie Ace.
Up, apple. Nie. Beauty. Nie, czekajcie. Hmm. Cake beauty. Nie. Cake. Cake. Cake boy. Cake. Cake, cake. Nie. Cake candy. Nie. Cake casket. Nie. Cake cherry. Cake cherry. Jej, mamy kolejnego konika. Jej, mamy już dwa koniki, ale tego małego tego do zadania lub czasem na jakieś wyścigi. Więc jestem podekscytowana po raz drugi, bo dwa konie i zobaczę, ile mam Star Coins. dwadzieścia pięć, no w sumie, dobra. Jedziemy do stajni. Na moim koniku tym. Wiem, nie pasują mi te kolory, <laughs> dobra. Wiecie co, ja się po prostu tepnę, bo mi się nie chce jechać jakby. <laughs> Widzimy się, jak, się, jak już będę. Okej. Tu jakaś dziewczyna ma jakiś efekt. Okej, idziemy zobaczyć naszego konika. Mam nadzieję, że chociaż starczy mi Star Coinsów na coś. <laughs> Nie, no, na pewno na coś starczy. Aha, no mówiłam. Okej, jesteśmy już. Najgorszy dzień, po prostu ciągle mi się zawala kamera. Pff, dobra, jest tam nasz konik. Ech, dobra, idziemy. I kupiliśmy kucyka i zostało nam dwadzieścia pięć Star Coinsów. Zobaczymy, jak wygląda. Dobra, tylko ściągnę z tego małego konika, co teraz mam. To mam torbę, bo... Boże. No, tak, jeszcze, jeszcze wezmę tą torbę, ściągnę. Boże, nie no. Dobra, tylko torbę ściągnę. Idziemy zobaczyć jego funkcję. Cake carry. W sumie, no ładny. Tylko trochę taki gruby. No w sumie ładny konik. Aha, siodło. A ja nie mam siodła. Dobra, to muszę na chwilę wejść na tego starego. Znaczy starego. Są dwa nowe koniki, więc... Le. Muszę jeszcze to zdjąć. Okej. Mm, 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 mm. Więc będziemy też robić testing. Le. No w sumie taki fajny wygląd, więc zaraz zobaczymy, jak chodzi. Idziemy zobaczyć jego chody. Więc na razie tak... Nie, ja nie chcę, żebyście widzieli. Dobra, nieważne. Ale on jest mały, dobra. No taki normalny, dobra. O, bardzo dziwnie mu chodzą te nóżki.
Uwaga. O Boże. No trochę taki, no. Ale to jest kucyk, więc... Szybko. Teraz biegamy szybko. No, może być tylko za wolno mu te łapki. Teraz szybkie, teraz galop, czy coś to tam. No dobra, i teraz szybkie zatrzymanie będzie. No, a teraz będzie takie normalne zatrzymanie. Nie no, nie wiem. No, w sumie jeszcze skoki, bo na, na tamtym poprzednim koniu nie zobaczyłam. No, fajny. Pozdrawiam was wszystkich, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć! Wiem, zgapiłam trochę ataka mam.